Cześć dziewczyny! Dziś zapraszam Was na bardzo krótki filmik, filmik z serii kulinarnej, bo jak widzicie, ja jestem w swojej kuchni. Ekscesów tutaj nie będzie. Chodzi mi o kawę, bo zaraz będzie przychodziła do mnie moja przyjaciółka, ja przyrządzam tą kawkę, więc postanowiłam to dla Was nagrać. Otóż tak, ja wiem, że czasy, kiedy znajomi, teraz jest era telefonów komórkowych, maili i tak dalej, więc te czasy, kiedy ktoś wpadał do nas totalnie bez zapowiedzi, już dawno minęły, ale oglądają moje filmiki kobiety, więc same wiecie, jak jest, że czasami przyjaciółka dzwoni. Dla mnie lepiej jak z dobrymi wiadomościami, na przykład, że poznała super faceta albo na przykład dostała ekstra robotę. No ale często też zdarza się, że dzwoni przyjaciółka i prawda, to jest tak, y, jesteś w domu, no to już wtedy wiem, że będzie płacz, będzie narzekanie i tak dalej. A cóż nam nie osładza takiej chwili jak dobra kawa, czy przynajmniej ciacho. A u mnie to ciacho, słuchajcie, zawsze w domu jest, <clears throat> bo zawsze sobie z mężem kupimy jakąś paczkę ciastek, to jest jak ktoś przyjdzie. Prawda, taka mentalność polska, no bo trzeba poczęstować. No ale nikt jakby nie przychodzi, ciastka zjadamy. I wtedy jedyne, co mnie ratuje, słuchajcie, to jest ten mój Tupperware. Ja to kupiłam ym, za namową mojej koleżanki fryzjerki. I powiem Wam szczerze, że mam go chyba już ze dwa trzy lata. Wiem, że one na Allegro cały czas są, bo przed nakręceniem tego filmiku właśnie nie spojrzałam, że tutaj jest napisane Tupperware. I szukałam, prawda, mówię, co ja mam, kurczę, no bo jak będę chciała dziewczynom właśnie nagrać taki filmik, to co mam powiedzieć? No ale na szczęście nazwa tutaj jest, znalazłam, są dostępne, kosztują mniej więcej chyba jak trzy dychy. Zresztą to nie musi być koniecznie to, bo tych różnych spieniaczy do kawy jest mnóstwo. A wiem, że na przykład niektórzy posiadają jakieś super y, ekspresy i tak dalej do kawy. Ja kawy nie piję dużo, zresztą y, mam małą kuchnię. Byliśmy ostatnio u rodziny mojego męża, oni mają takie wbudowane, po prostu chcesz mleko spienione, czy po prostu super, no. Ale no, mówię, mnie ratuje mój plasticzek i mi się świetnie sprawdza. Jeżeli na przykład zadzwoni do mnie przyjaciółka, że jesteś w domu, albo jesteś w domu, to wtedy po prostu jak nie mam tego ciacha, no to wyciągam mojego Tupperware'a i w ciągu dosłownie kilku minut robię pyszną kawę, do której tak naprawdę już to ciacho nie jest potrzebne, bo jak zrobię ją na słodko z bitą śmietaną, wrzucę do niej na przykład jeszcze jakiegoś loda, na przykład Big Milka albo coś takiego, to wtedy żadne ciacho nie pójdzie do tego, bo byśmy się po prostu pochorowały. Także dziewczyny, dla tych, które nie posiadacie super ekspresów do kawy, że myślicie, że na przykład przydałoby Wam się coś takiego, to serdecznie zapraszam Was do oglądania. Ja od razu wspominam, że ten filmik nie jest absolutnie sponsorowany. Ja ten swój Tupperware mam już około dwóch, trzech lat. Sprawdza mi się świetnie, dlatego postanowiłam dla Was to nagrać. Także jeżeli macie ochotę na taki filmik, serdecznie Was zapraszam. Dziewczyny, <laughs> bardzo Was przepraszam, ale w moim Tupperware'ze już wszystko wylądowało. Ja muszę nagrać to drugi raz, bo Frania zaczęła strasznie kasłać i przypanikowałam. No dobra, nieważne.
Więc co wylądowało? No tutaj nikt nie będzie zdziwiony, że jest to mleko i to najlepsze to jest to dla mnie mleko gostyńskie, ja je po prostu uwielbiam, ono zawsze najlepiej mi się ubija, oczywiście dziewczyny schłodzone. I do tego używam y, cukru oczywiście w kostce i kawy. Tyle, że tak, tutaj też złapało mnie ogromne zdziwienie, bo ja uwielbiam i jestem wielką fanką, mam nadzieję, że to dobrze widać, bo światło jest fatalne Millicano, ale się skończyła. Tak, także słuchajcie, kawa mi się skończyła, ale na szczęście mam tą, której nie lubię, ale lubią moje koleżanki, więc wsypałam Cronut Golda. W końcu koleżanka przychodzi, to już niech pije tą kawę, którą lubi. Więc wlałam sobie tutaj dosłownie odrobinę te, tego mleka, wrzuciłam cztery kostki cukru, oczywiście można mniej, ale to ja lubię słodkie, i półtorej łyżeczki kawy. I teraz co? Cały pic dziewczyny polega na tym, żeby dobrze zakręcić tą maszynę, jeszcze sprawdzić, czy nic tu nie przecieka, nie, nic się nie dzieje. I jak to powiedzieć, ubijać? Ja bym powiedziała, że to trzeba tak trzepać, ale to takie trochę może niecenzuralne. Także słuchajcie dziewczyny, słyszycie teraz, jak ja sobie tutaj ubijam to mleko i brzęczą mi kostki cukru. I będę tak tym machać, trenować biceps, zmieniać oczywiście rękę, aż dosłownie przestanę słyszeć te kostki cukru, jak one się tam idealnie rozpuszczą. Więc żeby nie narażać Was na takie widoki ubijania przeze mnie tej kawki, wracam, jak przestanie być słychać cukier. Słuchajcie, z kondycją kiepsko, ale ubiłam. Już nie słychać cukru, więc myślę sobie, że już dość. I teraz, tak jak wspominałam, myślałam, że te szklanki no, na pewno nie są żaroodporne, więc trochę sobie tutaj pewnie narozlewam, bo nie wzięłam nic z dzióbkiem, ale dobra. Mniej więcej, dobra, jest. Słuchajcie, później sobie tutaj wszystko już powycieram. Nalałam trochę właśnie ciepłej wody w takiej proporcji. I teraz otwieram tego mojego Tupperware'a i nie wiem, czy to będzie widać, że wyszła mi po prostu taka genialnie sztywna pianka. Nie wiem tylko, czy starczy mi na te dwie kawy, ale jednak miarę wokół to ja mam. Super. Po prostu powiem Wam szczerze, że już mi ślinka cieknie, ale okej. Powstrzymam się. Zresztą muszę poczekać na koleżankę. Dobra, to do zlewu. I teraz jak już tutaj zdążyłyście zauważyć, fajnie oddziela się ta kawa, ona za chwilę zrobi się po prostu totalnie kawowa, ta woda. I jak tak ubijałam to mleko, stwierdziłam, że skoro przychodzi przyjaciółka, to co sobie będziemy żałować? I na wierzch tego postanowiłam Ubić jeszcze trochę bitej śmietany prezydenta. A co? Nie wolno, dziewczyny, po prostu. <laughs> Ja już teraz jestem, no, że tak powiem, a jak pachnie. Dobra, dobra, bo ja się już, de- wiecie, że jeżeli, jeżeli chodzi o słodycze, Bożenę dopada dekoncentracja. Sypię to jeszcze czekoladą, fajnie by było, gdyby jakaś była mleczna i tak dalej, ale dostałam taką od mojej klientki, była w Niemczech i dała taką gorzką. Moje drogie, może być. Także, a jaka, o Jezu, o, dobra. O kurczę, jaka twarda czekolada. No ale okej. I tutaj trochę na to nalałam, ale nic. Użyję mojej wielkiej tarki. I słuchajcie, żeby było pięknie. Trochę nabrudzę, ale co tam. Szkoda, że nie mam słomek. Właściwie to wiecie co, muszę sobie napisać na mojej liście z zakupami. Jak będę w Kauflandzie, to muszę kupić słomki, bo by do tego tak wyglądały ekstra. Dobra, dziewczyny. Wygląda to tak. Wygląda pięknie, a smakuje jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Może jeszcze przestawię aparat normalnie, bo nie wiem, jak to tutaj wyszło i Wam jeszcze pokażę. Dobra, dziewczyny. Więc tak wygląda kawka. Już widzicie, że to tutaj na dnie zrobiło się po prostu mega kawowe. Także zapach jest niesamowity. Ja jeszcze tylko coś chciałam Wam pokazać. Też uwielbiam do kawy takie lizaki lub do mleka czekoladowe. Ja to sobie kupiłam w Biedronce. To są akurat dla jednej z koleżanek YouTube'owych, także do Twojej paczki trafią też lizaki. I mam też taki, przepraszam, ja jak zwykle roztrzepana, ja się nigdy dobrze nie przygotuję. Mam też takiego z Wedla, także dziewczyny, po prostu genialnie. Dobra, ja sprzątam ten bałagan, bo zaraz będzie u mnie Monika i będzie kawka, także dziewczyny, mam nadzieję, że filmik Wam się przydał, że może zdecydujecie się na zakup Tupperware'a albo na po prostu jakiegoś tam ubijaka. Ja nie polecam tylko tych na takim metalowym, tym co robią takie bzz, bo to się, słuchajcie, rozwala baterię, domyć to, także masakra. Poszukajcie może sobie czegoś takiego. Mam nadzieję, że filmik jest dla Was przydatny. I chyba tyle, bo znowu yy, nie mogę złapać powietrza. Frania, chodź się pokaż. Słuchajcie, ona jak ja nagrywam, to ona tak chodzi, taka smutna, więc chociaż na chwilkę, tak? Franula? Pokaż się dziewczynom. Oni będą całusieńki? Całusieńki, moje kochane, będzie? Dobra, jeszcze przed przyjazdem Moniki jeszcze chwilę się z nią pobawię, ale słuchajcie, ja ją tak kocham. To jest najwspanialszy mops na świecie, tak? Ale nie gryź. Nie gryź, bo bym chciała, żebyś na filmikach wychodziła na taką właśnie całusieńkę, a nie na takiego małego pitbulla. Nie da się, dziewczyny. Pozdrawiam Was gorąco. Trzymajcie się cieplutko. Pa!